Cześć, witajcie na kanale u Termosąsiadek. Dzisiaj Termosąsiadka w wersji solo przedstawi Wam przepis na kurczaka po koreańsku. Przepis, który idealnie sprawdzi się na obiad, na kolację bądź też na spotkanie z przyjaciółmi. Jeżeli chcecie zaskoczyć gości niebanalnym smakiem, ale też nie spędzić mnóstwo czasu w kuchni, to ten przepis na pewno się sprawdzi. Ja też wiem, że na pewno z dzisiejszego obiadu ucieszy się moja córka, która bardzo często pyta się: mamuś, kiedy zrobisz tego pysznego kurczaka? Więc to dzisiaj. Zaczynamy. Kurczak po koreańsku. Rozpocznij gotowanie. Do naczynia miksującego włożyć od 2 do 3 ząbków czosnku. Ja mam dość spore te ząbki, więc dlatego wrzucę tylko 2. Następnie dodać 10 g korzenia imbiru pokrojonego, świeżego. Wrzucam. Dajemy dalej. Założyć miarkę na pokrywę naczynia miksującego. Dalej. 3 sekundy, ustawić obrót 8. I zaraz zobaczymy, co się stanie po 3 sekundach. Nie wiem, czy mnie było słychać. Zaraz zobaczycie, co się stało po 3 sekundach z dwoma ząbkami czosnku oraz imbirem. Spójrzcie, to jest kilka sekund. Kolejny krok. Zgarnąć składniki kopystką na dno naczynia miksującego, co też czynię. Ok, dajemy dalej, ale pięknie pachnie imbirem i czosnkiem. Znowu zakładamy miarkę i pokrywkę i jeszcze raz 3 sekundy rozdrabniamy na obrotach 8. Okay. Następnie, ja to sobie to jeszcze zgarnę, jeszcze raz i mamy tutaj komunikat, żeby tak dodać 70 g mąki pszennej. Ja już tutaj wcześniej przygotowałam sobie mąkę, dodałam. Dalej, 20 g skrobi ziemniaczanej albo skrobi kukurydzianej. Ja akurat miałam w domu mąkę ziemniaczaną, więc też taką dodaję. I tak, jedną łyżeczkę proszku do pieczenia. Już otwieram, tylko sięgam po łyżeczkę. Robimy teraz taką marynatę, w której obtoczymy naszego kurczaka. Dajemy dalej. Od 1 do 2 łyżeczek soli. Ja dam takie dwie płaskie łyżeczki.
Okay. Sama już się nie mogę doczekać tego przepisu, jestem już trochę głodna. A wiecie, że najtrudniej się gotuje, jak człowiek jest głodny, bo by chciał już mieć przepis gotowy. I teraz tak, 1/4 łyżeczki pieprzu mielonego. Z tym pieprzem to oczywiście ja troszeczkę dam mniej. Dajemy dalej. Założyć miarkę na pokrywę naczynia miksującego. I teraz mamy tak, 5 sekund, ustawić obroty 3. I dobrze, powstała nasza panierka, powiedziałam marynata, panierka. I teraz mamy kolejny krok, przełożyć do dużej miski i następnie na pokrywie naczynia miksującego postawić miskę z panierką i odważyć do miski albo kilogram skrzydełek lub 700 g piersi z kurczaka. Ja już przygotowałam wcześniej piersi z kurczaka, więc po prostu tą naszą panierkę przekładam do kurczaka, do miski tutaj z kurczakiem. I to oczywiście wymieszam. Tutaj tylko muszę wspomóc się troszeczkę kopystką. Okay. Też robię. I dobrze, mamy tak. Wymieszać i odstawić. Dobrze, zobaczcie. Ja wymieszam sobie tutaj całe mięso kopystką i odstawię. I wykonujemy za moment kolejny krok. Ok. Dobrze, lecimy dalej. Do naczynia miksującego włożyć 5 ząbków czosnku. Dobrze, tutaj mam 5 ząbków czosnku i 10 g korzenia imbiru. Wszystko mam już przygotowane, więc wrzucam dalej. Założyć miarkę i pokrywkę. 3 sekundy znowu, obroty 8. Składniki znowu zgarniamy na dno naczynia miksującego. Ok. Dajemy dalej. Znowu zakładamy miarkę, znowu miksujemy. I teraz dodajemy 50 g cukru trzcinowego. Ja już tutaj wszystko mam odmierzone, więc wsypuję. Słuchajcie, to jest bardzo wygodne, żeby sobie wcześniej przygotować składniki i naprawdę wszystko nam idzie fajnie i sprawnie.
I teraz tak, 30-60 gram octu ryżowego. W związku z tym, że ten przepis już robiłam, wiem, że 60 gram dla mnie, w moim odczuciu jest za dużo, więc dam tak około 30. To warto spróbować przetestować ten przepis i zrobić go według własnych upodobań. Dla mnie 60 jest zbyt tak ostro octowo. Muszę otworzyć tutaj kolejną buteleczkę. Też ostrożnie, nie chcę przesadzić. Dobra, dałam 30. Dajemy dalej. Dodaję 60 gram miodu. Okay. Kto lubi takie połączenia słono-słodkie, a jak wiecie, lubię, bo już mówiłam o tym przy przygotowaniu zupy tajskiej, więc no, rzeczywiście ten przepis bardzo, bardzo się sprawdzi dla osób, które właśnie lubią takie smaki. Dalej. Od 30 do 50 gram pasty koreańskiej chili lub łyżeczkę suszonych płatków chili. Ja nie mam ani jednego, ani drugiego, dlatego dodam troszeczkę pieprzu cayenne, ale też nie za wiele, bo nie chcę, żeby to było ostre za bardzo, ponieważ no, nie zje to moje dziecko, a ono czeka na tego kurczaka po koreańsku bardzo. I teraz tak, dodajemy 30 gram keczupu. Ale to super, już pachnie, słuchajcie, to jeszcze nie jest gotowe, a te wszystkie składniki pachną cudownie. Dajemy dalej. 15 gram sosu sojowego. Ok. 15. Dajemy dalej. I znowu 15 gram, ale oleju sezamowego. Już odkręcam. Uwielbiam zapach tego oleju. Nie wiem, czy kiedykolwiek próbowaliście, ale jest cudowny. Ja nawet czasami lubię sobie chlebek polać i z jakimiś warzywami, z pomidorkiem zjeść. Uwielbiam po prostu ten smak, ten aromat. Wlewamy. Przyblokowało mi się trochę, to potrwa. Lej się oleju, lej. Ok. Mamy to. Zakładamy pokrywkę, lampkę. Dalej. I teraz mamy tak 10 sekund mieszamy. A następnie mamy ustawiony czas na 10 minut. Nasza marynata, którą tutaj pokażę, ale cudownie pachnie. Wygląda w ten sposób. I następnie mamy teraz 10 minut. Marynata będzie się podgrzewała do 100 stopni. I teraz w czasie, kiedy przygotowuje nam się sos, usmażę naszego kurczaka. Nasz sos już jest gotowy.
Powiem tak. Pachnie obłędnie. Kurczak już jest usmażony. I teraz co robimy dalej? Polewamy kurczaka przygotowanym sosem. Ojej, słuchajcie, zaczynam sama sobie zazdrościć, że za chwilkę będę go jeść. Coś pysznego. Uwierzcie mi, że smakuje i wygląda obłędnie. W ogóle też taka podpowiedź dla Was mała. Tą panierkę taką z mąki, z imbirem i z czosnkiem, to możemy przygotować wcześniej, więc tego kurczaka możemy zamarynować spokojnie nawet dzień wcześniej. Tym samym ułatwić sobie pracę i skracając czas przygotowania tego przepisu. Cudownie pachnie, ten sos fajnie zgęstniał. Rewelacja. Ok, dobrze. I teraz tak. Kurczaka po koreańsku możemy posypać szczypiorkiem i sezamem. Ja sezam wcześniej uprażyłam, więc tutaj posypuję sezamem. Jest napisane, żeby łyżkę czy łyżeczkę. Ja dałam troszeczkę więcej i posypujemy szczypiorkiem. Ojej, smacznego. Pycha. Słuchajcie, chyba widać po mnie, że jedzenie sprawia mi radość <laughs> ogromną i też przygotowanie tego jedzenia. Sama widzę po sobie, jak od razu się szerzej uśmiecham. Chciałam jeszcze dodać, że tego kurczaka możemy podawać z ryżem albo makaronem takim ryżowym. Ja zaplanowałam przygotowanie dzisiaj nie makaronu, tylko ryżu azjatyckiego z warzywami, więc przedstawię Wam jeszcze jeden przepis. Zaczynamy przygotowanie naszego azjatyckiego ryżu z warzywami. Spokojnie ten przepis też mogłam przygotować przed kurczakiem, ale po prostu powiem szczerze, że nie przemyślałam tego dzisiaj, no ale nie szkodzi. Moje dziecko będzie musiało troszeczkę poczekać na obiad. Dobrze, rozpocznij gotowanie. Tak, na pokrywie naczynia miksującego postawić dolną część przystawki Varoma. Proszę bardzo, kładziemy. I tak, odważyć w dolnej części przystawki Varoma 110 g zielonej papryki pokrojonej w słupki, a także 65 g czerwonej papryki. Wszystko przygotowane. Dajemy dalej. Włożyć wkład Varomy. To jest wkład Varomy. A na wkładzie układamy 250 g pieczarek pokrojonych w plastry.
Ok. Powiem Wam szczerze, że akurat tego przepisu nie robiłam jeszcze nigdy, ale sugerując się ocenami użytkowników, myślę, że w połączeniu z kurczakiem po koreańsku będzie po prostu rewelacyjna. Dajemy tak dalej. I 120 g marchewki pokrojonej w słupki. Słuchajcie, to jest taka wygoda przygotować sobie wszystko wcześniej. Naprawdę, rewelacja, polecam. Nałożyć pokrywkę i odstawić. Dobrze, mamy tutaj wszystko już odmierzone, odważone. I teraz tak, na pokrywie naczynia miksującego nałożyć koszyczek i do koszyczka tak wkładamy 300 g ryżu. Ja już to zrobiłam, dodałam ryż basmati, bo najbardziej lubię ten ryż, uwielbiam ryż basmati albo ryż jaśminowy. Chociaż jaśminowy to chyba tak bardziej do deserów pasuje. Tak mi się wydaje, nie jestem znawcą, <laughs> więc nie wiem, ale takie moje skojarzenie. Dobrze, i teraz tak, do naczynia miksującego dodajemy ile? 2 ząbki czosnku. Dobrze. Dalej. 50 g oliwy z oliwek. Już idę do mojej spiżarki po oliwę z oliwek. Zapomniałam przygotować. Słuchajcie, ja sama czuję, że nabrałam energii. Po prostu czuję tego kurczaka. To jest prawda, że Polak głodny, słuchajcie, Polak zły. I chyba tak było też ze mną. Chociaż dalej jestem głodna, ale chyba te zapachy sprawiły, że nagle poczułam jakiś przypływ energii. <laughs> Naprawdę. 50 gram lejemy. Więc naprawdę, jeżeli czujecie, że brakuje Wam energii, polecam gotowanie w Thermomixie. Dalej. O, to jest właśnie nagrywanie, kiedy ma się w domu psa szaleńca. Chyba mąż wrócił, dlatego po prostu jest, jak słychać, zadyma i radość. I teraz tak, 5 sekund ustawić obrót 2. 5 minut, przepraszam, nie 5 sekund. Dobrze, moja ekipa już wróciła, a ja dalej gotuję. Kolejny krok, dodać 800 g wody. I teraz tak, 10 g soli. To będą takie dwie łyżeczki. Dajemy dalej. Włożyć koszyczek z ryżem. Naprawdę polecam Wam gotowanie ryżu w koszyku. Takie gotowanie na parze, ryż nie jest sklejony, jest naprawdę świetny w smaku. Zresztą nie tylko ryż, wszelkie produkty sypkie, wszelkie kasze, czy to będzie jaglana, czy to będzie gryczana. Ja uwielbiam w ten sposób gotowany ryż. Dajemy dalej. Zakładamy miarkę. Dalej. 11 minut. Gotuje nam się nasz ryż.
Zobaczmy, co dalej. Dokładnie przemieszać kopystką ryż, więc ja tutaj sobie otworzę koszyk. Mieszamy. Ryż jeszcze nie jest raczej do końca ugotowany. Kolejny krok. Na pokrywie naczynia miksującego postawić przystawkę Varoma. Więc w tej chwili nakładamy przystawkę Varoma, w której mieszczą się nasze przygotowane wcześniej warzywa, czyli pieczarki z marchewką oraz papryki zielona i czerwona. To wszystko będzie się jednocześnie parowało z ryżem. Dalej mamy 16 minut znowu gotowania na Varomie i lecimy dalej z przepisem. I teraz tak, zdjąć przystawkę Varoma. Warzywa odsączyć z nadmiaru płynu. Uważamy, bo to jest naprawdę bardzo gorące, więc można się łatwo poparzyć. I przekładamy do innego naczynia. Więc ja tutaj pomału przekładam pieczarki z marchewką uparowane. Chyba wzięłam za małe naczynie, ale to zobaczymy. Teraz papryki. Okay. Kolejny krok, ostrożnie wyjąć koszyk przy pomocy kopystki. Zaraz Wam pokażę, jak to robimy. I ryż przełożyć do naczynia, w którym znajdują się ugotowane warzywa. Kopystka, to która jest w ryżu w tej chwili, tutaj ma taki haczyk i to nam ułatwia wyciąganie gorącego koszyka z naczynia miksującego. W ten sposób wyciągamy właśnie. Widzicie, jak paruje. Ok. I w tej chwili przerzucam wszystko ostrożnie do miski, w której znajdują się warzywa. Ok. Muszę wytrzeć dłonie. I teraz tak, to sobie wymieszam. Myjemy naczynie miksujące i będziemy przygotowywać dalej przepis. Do naczynia miksującego wkładamy ząbek czosnku. Taki on jest dość mały, więc takie dwa małe kawałki wrzucam. 10 g świeżego korzenia imbiru. Dalej 45 g selera naciowego, pokrojonego w kawałki. I zakładamy pokrywkę. Sama jestem absolutnie ciekawa tego przepisu. Dodajemy 40 g oliwy z oliwek. Tutaj jak ściągamy pokrywkę, to pamiętajmy o tym, żeby wytarować wagę.
Mamy już 40. Ja jeszcze zgarnę na dno naczynia miksującego seler naciowy z czosnkiem. Dajemy dalej. 2 minuty, ustawiamy obrót 1. Nasze naczynie miksujące będzie się nagrzewało do temperatury 120 stopni i czekamy. A ja mieszam sobie w tym czasie ryż z warzywami i też zastanawiam się, czy czasem nie będę przekładać tego do innego naczynia. No ale zobaczymy, bo wzięłam chyba troszeczkę za małą misę i zaraz to przełożę. Będzie mi łatwiej po prostu mieszać. Okay. A może się uda bez przekładania. Zobaczymy. Tutaj kurczak już czeka. Oczywiście córka i mąż już troszeczkę podkradli. Ja też nie powiem, że nie. Przyjrzyjcie się temu. Powiedzieć, że jest ten kurczak dobry, to jak nic powiedzieć. On jest po prostu rewelacyjny. Koniecznie spróbujcie. Jest przepyszny. Ja ryż przełożyłam do większej misy. Zdecydowanie, zdecydowanie będzie mi łatwiej. I teraz tak, co dodajemy? Też pachnie fajnie, zobaczcie. Następnie dodajemy 70 g boczku wędzonego. Mam tutaj trochę więcej niż 70 g, około 100 g wrzucę wszystko. Słuchajcie, tak myślę, że jak jest boczek, za chwilkę wiem, że będziemy dodawać cebulkę, to ten przepis po prostu nie może się nie udać. On też będzie na pewno rewelacyjny. Dajemy tak dalej i teraz znowu 5 minut. Dusi się boczek z selerem naciowym i czosnkiem. Ten przepis rzeczywiście on troszeczkę, no nie jest taki szybki, więc zdecydowanie polecam go zrobić przed kurczakiem po koreańsku. No ja dzisiaj się zagapiłam troszeczkę, ale nie szkodzi. Jak rodzina będzie troszeczkę bardziej głodna, to zjedzą z większym apetytem.
Kolejny krok przed nami. Dodać 200 g cebuli pokrojonej w piórka. Ale czuć cebulę ostro. Ok. I znowu dusimy 5 minut. No słuchajcie, przepis, który wymaga trochę czasu, ale czuję, uwierzcie mi, że czuję, będzie warto. Będzie warto chwilę poczekać, żeby zjeść coś tak pysznego. I znowu 5 minut duszenia. I teraz tak, dodajemy 200 g kiełków soi. To znaczy tak, dodajemy, powinniśmy dodać. Ja akurat mam jakieś kiełki, nie pamiętam, to słonecznik, lucerna. Nawet nie dam 200, tylko dam tylko taką garstkę po prostu, bo nie mam pojęcia, co akurat wyjdzie z takimi kiełkami, więc no, rzucam tylko troszeczkę. Dodajemy 50 g sosu sojowego. Mam pełno takich małych pojemniczków sosu sojowego po sushi. Ok. Dajemy dalej. Pół łyżeczki curry mielonego i pół łyżeczki kurkumy. Pamiętajmy, że kurkuma i curry mogą nam odbarwić pokrywkę, ale tym się nie przejmujemy. Po prostu trzeba jak najszybciej tą pokrywkę umyć, ewentualnie wystawić na kilka godzin na słońce. I to po prostu po jakimś czasie nam zejdzie. Ale w żaden sposób to nie wpływa na nasze jedzenie. I tak, łyżeczkę papryki słodkiej mielonej. No ta łyżeczka wejdzie, nie wejdzie, więc muszę tak wrzucić. O, mamy to. Dalej, szczypta pieprzu cayenne mielonego. Ja już tego akurat nie daję, dlatego, bo też kurczak z tym sosem jest dość ostrawy przez imbir. Ja nie chcę, żeby było tak ostro, więc pomijam. I znowu zakładamy miarkę. Ja Wam tylko pokażę tutaj zawartość naczynia miksującego. Ja jeszcze sobie też troszeczkę zgarnę na dno tą naszą cebulkę, bo podeszła troszeczkę do góry. Słuchajcie, moi domownicy już się nie mogą doczekać, bo naprawdę tutaj już pięknie pachnie. Kolejne 3 minuty i zaraz będziemy się zajadać.
Ale zapach. Dajemy dalej. Zawartość naczynia miksującego przełożyć do naszej miski z warzywami i wymieszać za pomocą kopystki, a wierzch posypujemy sezamem. Ale fajny kolor. Zapach też cudowny. Już wszystko przekładam. Ale się już sama nie mogę doczekać. Uwierzcie mi, że te zapachy plus mój głód <gasps> równa się wielka niecierpliwość. Jestem absolutnie ciekawa, jak to będzie smakować. Mieszam. Zaraz będę próbować. Zaraz Wam też pokażę. Ok. Posypujemy sezamem. Ja już Wam to pokazuję. O, tak to wygląda. I teraz najważniejsza część, czyli próbowanie. Rewelacja. Przepyszne. I jeszcze kurczak koniecznie. Słuchajcie, to jest, przepraszam, nie mówi się z pełną buzią, ale to jest absolutny sztos i myślę, że mogę się posłużyć hasłem reklamowym. Jedzenie to rozkosz, rozkosz smaków. Naprawdę kurczak plus azjatycki ryż z warzywami jest po prostu przepyszny, obłędny. Ja już nakładam, to tylko moi domownicy pytają się, długo jeszcze, długo jeszcze. Jeszcze moment i będą zajadać pyszności. Słuchajcie, ja jestem zachwycona. Już Wam pokazuję, jak to wygląda na talerzu. Mam nadzieję, że Was dzisiaj zainspirowałam do przygotowania tych dwóch przepisów. Będzie nam miło, jak będziecie subskrybować, lajkować i komentować nasze filmy. Do zobaczenia.